Cześć, tu Marysia. Ja wzięłam udział w resecie, ponieważ czułam, że utknęłam i nie miałam zaufania do siebie. Nie wiedziałam, czego chcę od życia, jak chcę, aby wyglądało moje życie. I nosiłam takie poczucie winy, które nie należało tak naprawdę do mnie, było takie trochę sztuczne, ale nosiłam je w sobie i kierowane ono było do Boga, takie poczucie winy w relacji z Nim. To też wynikało z mojej choroby neurologicznej, zapalenie mózgu, które przeszłam i myślałam, że ja sobie zasłużyłam na to miejsce i czułam takie poczucie winy przez wiele lat, nawet nastoletnich. A drugie pytanie, jak się dzisiaj czuję? Dzisiaj czuję się lekko, bo wyjęłam niepotrzebne kamienie z plecaka. Razem z ćwiczeniem od Daga napisałam list od Boga do mnie, które mnie po prostu olśniło, bo tam były same pozytywne rzeczy o mnie, od Niego. Tylko to, że mnie kocha, że jestem idealnym dzieckiem, że nigdy nie zrobiłam nic złego i to nie było nic wspólnego, ta choroba nie miała nic wspólnego z zasłużeniem sobie na nią. Więc te poczucie winy automatycznie ze mnie wyleciało. I po prostu same bycie w obecności Daga i całego teamu z Resetu było dla mnie mega wartościowe. To było tak, że czasami nawet jak myślałam, że ja już wszystko wiem, to i tak jakby obecność tych ludzi, takich wartościowych, tyle dawało mi. To był taki skarb, że ich historia zawsze dotknie serca, nawet ludzi, którzy myślą, że już wszystko wiedzą, że wszystko mają wyjaśnione i zorganizowane w ich życiu. Więc tak. Następne pytanie, w czym pomógł mi reset? Reset mi pomógł w odnalezieniu swojej tożsamości i dzisiaj tożsamości w dzisiejszym dniu i zostawiam za sobą poczucie winy, które do mnie tak naprawdę nie należało. I jakbym określiła reset w jednym zdaniu? To jest coś, co daje nadzieję, że zawsze znajdzie się rozwiązanie oraz wsparcie, że nie jesteś sam oraz wartość, że jesteś tego wart. Dziękuję.